Zaczynam od sprawy związanej z wysadzeniem rurociągu Nord Stream jeden i dwa. Po dzisiejszym wysłuchaniu wiadomości T V N dwadzieścia cztery już mam pewność, że ta amerykańska stacja będzie atakowała w zajadle obecne władze. Oczywiście ma tam wielu dziennikarzy, którzy są przyjaciółmi polityków tej koalicji obywatelskiej, ale taka linia jest, żeby atakować, choć pewnie ci z Platformy Obywatelskiej nawet się nie zorientują, a nawet jak się zorientują, nie będą mogli nic zrobić, bo amerykański pan im na za dużo nie pozwoli. Samo to, proszę Państwa, że obecna władza sprzedała grupę prasową Polska Press, w sensie Orlen sprzedał, ale Orlen jest pod kontrolą obecnej władzy, świadczy o tym, że ci, którzy pozwolili rządzić obecnej władzy, nie życzą sobie niezależności prasowej, czyli chcą mieć w garści rządy w celu wymuszania odpowiednich ustaw, żeby, żeby gdy ci z koalicji nie będą się słuchali, głównie Platforma, to żeby ich w mediach zniszczyć i dać władzę następnej zmianie, może nawet Konfederacji. To dziwne, proszę Państwa, że Orlen sprzedał Polska Press. Ciekawe, kto kupi tak dużą grupę medialną. Możemy się spodziewać następnego inwestora, tak zwanego, z kapitałem amerykańskim. I tu już wtedy nie będzie żadnego praktycznie pola manewru. Każdy, kto będzie chciał rządzić w Polsce, będzie musiał podpisać lojalkę w stosunku do tych zza oceanu, czyli Wall Street. O co chodzi? Proszę Państwa, Nord Stream dwa, jak opisały niemieckie media i oficjalne instytucje niemieckie, prokuratura, orzekły, że na, na podstawie śledztwa, szczegółowych podobno badań, orzekły, że zrobili to Ukraińcy. To oczywiście jest wygodne dla obecnej e, ekipy rządzącej w Stanach Zjednoczonych. E, ja cały czas upieram się, że e, mi wychodzi z obliczeń, moich obliczeń, że to byli Amerykanie, a tam kogo użyli, jakiego pionka, to jest zupełnie nieistotne. W każdym razie e, władze niemieckie uczyniły ukłon i zwalają to na Ukraińców, bo pewnie kimś się tam posłużono. I jest teraz narracja amerykańskiej stacji, że wmawia się, że prezydent Zełenski wiedział, wydał rozkaz. Wall Street Journal nagle staje się niewiarygodnym źródłem, proszę Państwa. Ale najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że prezydent Duda z Prawa i Sprawiedliwości, zajadły wróg Platformy Obywatelskiej, szczególnie Platformy Obywatelskiej, który zdaniem Wall Street Journal miał być zamieszany w wysadzenie rurociągu, jest broniony przez obecnego premiera Donalda Tuska. Że to są, proszę Państwa, rosyjska propaganda. No, Wall Street, a rosyjska propaganda. To jest bardzo, bardzo ciekawe. Pewnie dokopałbym się jakiegoś powiązania Wall Street z Rosją, bo przecież spółki z Wall Street produkują w Chinach produkty na rosyjskich surowcach, wiedzą, mają się dobrze. Ale chodzi o to, że, proszę Państwa, Tusk broni Dudy. Przecież to powinno być wszystkim platformersom na rękę, że prezydent Polski, zdaniem Wall Street Journal, był zamieszany w sabotaż rurociągu.
Proszę Państwa, gdy kładziono rurociąg Nord Stream dwa, to pamiętacie, pokazywaliśmy te dziwne prowokacje ze strony Polski. A to jakiś kuter walnął w statek kładący rurę, a to samoloty przeleciały z dużą szybkością nad głowami marynarzy i tych robotników. Polska wysyłała sygnały, prowokowała. Wtedy mamy rządy Mateusza Morawieckiego oczywiście. Mówiliśmy, że dojdzie do zniszczenia rurociągu i będziemy w to przez tego typu gesty zaplątani. Mówiliśmy to. Później nastąpił zamach, rurociąg wysadzono zgodnie z naszymi przewidywaniami, nie wiedzieliśmy tylko oczywiście, jak to zrobią. I dziś mamy kuriozalną, śmieszną jak diabli sytuację. Donald Tusk mówi, że jak się atakuje Polskę czy prezydenta, to to jest rosyjska propaganda i to, to, to niedobre, to trzeba zwalczać i w ogóle, i w ogóle. Proszę Państwa, ja rozumiem, gdyby Donald Tusk w tamtym czasie, kiedy wysadzono rurociąg Nord Stream, miał cokolwiek wspólnego z władzą. Wtedy rządził Mateusz Morawiecki i Prawo Sprawiedliwość. Wtedy Donald Tusk nie miał żadnego pojęcia o tym, co ewentualnie jest knute. Ale w ciemno broni swojego najgorszego, zajadłego przeciwnika Andrzeja Dudę. Rozumiecie Państwo coś z tego? Ja e, śmiem twierdzić, że rozumiemy, że się wszyscy strasznie zwalczają, oprócz pewnych świętych, najważniejszych spraw, gdzie muszą być wszyscy zgodni. Tak jak militaryzacja Polski, czyli powolne branie nas wszystkich do wojska, ruina gospodarcza, byleby armia była duża. A to chyba tylko totalnie głupi ludzie nie rozumieją, że, że to jest przygotowanie kraju do klęski wojennej.